Chcieliśmy się z Wami przywitać serdecznie i zaprosić do naszej wspólnej rozmowy i naszego wspólnego podcastu.
Będziemy rozmawiać o behawioryście, który zadebiutuje już niebawem.
Wkrótce. Będziemy rozmawiać o tworzeniu czarnego charakteru oraz próbie odegrania czarnego charakteru napisanego przez autora. Najgorsze w tym wszystkim jest chyba to, i nie wiem, czy to nie jest hipoteza też mojej postaci i mojej osobowości, że zagranie Horsta było moim marzeniem. Kiedy po raz pierwszy trafiłem na twoją książkę, przeczytałem i mówię, kurczę, jak ja bym mógł zagrać tego zwyrola. Spełniłoby się jedno z największych moich marzeń. Umocniłem się jeszcze kilka lat później. Dałem tę książkę moim znajomym i tylko wiesz, nie zdawałem sobie absolutnie sprawy, że ktokolwiek wykupi prawa do tego, a ja w ogóle będę mógł zagrać tego Horsta. To absolutnie.
Ale wiesz co, to nie jest takie do końca normalne, że czytasz sobie książkę, jest taki czarny charakter i mówię, o, muszę go zagrać, on tyle ludzi tam zarżnął.
No dlatego mówię, że jest trochę to trochę zastanawiające i coś <laughs> mówiące o mnie, że dlaczego mnie to kusi, ale...
Nie, ale to wiesz, to w ogóle jest niesamowite, bo to już kiedyś mi o tym wspominałeś. Będę udawał, że w ogóle nie słyszałem tego wcześniej, żeby państwo mieli z tego taką samą frajdę jak ja, ale to rzeczywiście jest
Tak, to jest pierwsze, co powiedziałem Remigiuszowi, jak poznaliśmy się w Opolu.
Tak. Ale to rzeczywiście jest niesamowite, że czytając tę książkę ileś lat temu, akurat chciałeś tę konkretną postać zagrać. I że to się ziściło ileś lat później.
Bo mieni się ona tak naprawdę mnóstwem kolorów i choć rozmawiamy dzisiaj o czarnym charakterze i jego trudach zagrania, to tak naprawdę dla mnie czarny charakter mieni się mnóstwem, mnóstwem kolorów.